Siemanko mordeczki, z tej strony Oskari, a dzisiaj se nagramy e, grę, nie wiem jak ona się nazywa, kumpel mi powiedział i ogólnie jest z nami jeszcze Oliwier.
Siemano, siemano.
No i to jest e, mm, ten, na o, kanał N B S Team. No i ogólnie zostawcie subę, łapkę w górę i zapraszam do odcinka. Dobra.
Smoke weed every day.
Trzy. No i tak jak mówiłem, mordeczki, zagramy se w grę.
Okej.
Oliwier, jak ona się nazywa?
A way out.
O, ale, a, nie wiem. Nie umiem tego wypowiedzieć.
A way out.
Dobra, widzowie, nie umiem tego wypowiedzieć niż dobra, gramy.
Zaczęła cię cutscenka?
No.
Dobra, no to gramy.
Hey, Vincent, what's your plan after this?
Raz, raz, raz.
No to nie gadaj, jak masz cutscenkę.
I don't know.
Żeby było słychać cutscenki.
Haven't really thought about it.
That must be a first for you, Mister Overthinker.
There's a difference between overthinking things and being smart, Leo.
Are you implying that I'm not smart?
Your words, not mine.
Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done.
Nie da się tego pominąć?
Can't argue with that.
Dobra, jak musimy sobie wybrać postać, kim chcemy być. Kim chcesz być?
Ej, czekaj, e, ja chcę być... Ja chcę być tym. A ty? Ty będziesz tamtym.
No, nie mam innego wyboru. Dobra, to jeden, trzy, dwa, jeden, zaczynamy grę.
Dobra, widzowie. Jeden, zero. Zaczynamy, widzowie, grę. No i obowiązkowo łapa w górę i sub z dzwonem. To jest najważniejsza rzecz.
Nagramy całego po ile? pięć, dziesięć minut, dwadzieścia?
No nie wiem.
No taką też długość jednego odcinka. Ile będziemy nagrywać surówki odcinka?
Serie takie, żeby na przykład skończymy w tym.
No parę odcinków na pewno. No, nie.
Tu są, tu są do zrobienia misje jakieś, czy jak to jest?
Ja już jestem. No i co, wjechałem do więzienia. No ja wjeżdżam w sumie, albo ty nie wiem. Nie pamiętam. Nie, to ty wjeżdżam, bo ja byłem takim chudelcem. Więc miałem gościa w więzieniu.
No i co tu, Oliwier, są takie do misje do robienia, czy jak?
Nie wiem, nie przechodziłem tego.
No, widzowie, zobaczymy, jak to jest ta gra.
Dobra, jest taki plan. Nagrywamy po dwadzieścia minut surówki.
Ja mam już trzy minuty, dobra. Gdzie jesteś?
O! Widzę, dwie perspektywy widzimy. Ja jestem w busie.
No.
Ja wychodzę z... Ty jesteś... Ty jesteś takim chudym, czy tym tam z busa?
Ja jestem u góry. U góry jestem.
Dobra, ja wyszedłem, ja wyszedłem z busa.
Jak zejdę do ciebie, spróbuję zejść.
Dobra, ja idę.
Tam się bije.
Jak się pobili u ciebie.
Move it, maggots. Get inside.
Czekaj na mnie.
Fajne jest to, że widzimy dwie perspektywy, widzowie. To czekam. O, bo dobra, idę i dalej. Przecież widzisz moją perspektywę.
Czekaj, bo moja... No widzę, czekaj na mnie, bo ja nie wiem, gdzie ty pójdziesz tutaj.
To są siąd... Mo co ja tu mogę zrobić? Mogę chyba porozmawiać.
Hey, are you okay?
What do you want?
No ja poszłem gdzieś do więzienia jakiegoś.
Obaj jesteśmy w więzieniu, abyś nie zauważył. Jak mam mu odpowiedzieć?
No wiem.
Stay strong.
You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh?
Gdzie ty jesteś?
Well, you're wrong if you do, because I fuck people up. I fuck them up real good. Got that?
Yeah, I'm sure you do. Good luck.
Life, man. I'm telling you. Best day ever.
Ja będę rozmawiałem z jednym typem jak na razie. I co? On mogę sobie usiąść, siądź sobie. O, chłop przyszedł.
Really? Mine too.
So you got beat up and robbed as well?
Strażnik.
Yeah, twice.
Dobra, idę z tym.
For breakfast.
Really?
Czekaj, a ja do ciebie nie mogę iść.
Of course not.
Get in there.
Who do you take me for?
No to rób to, co, to, co musi, to ci gra każe. Ja widzę właśnie takiego, jestem w więzieniu, widzowie ogólnie. Jakiś podziemiach, taki strażnik stoi. Jakiś klawisz. Ale idziemy dalej.
Arms up, stand still.
No, chodźcie, ten sprawdzę. Dobra.
You're clear.
Pod już podpisuję. Ale podpis ładny.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś gdzie indziej w ogóle.
Hey, guard.
Come here now.
Ale się otworzył. Mm.
Sure, take all the time you need. Fucking asshole.
Mogę z nim porozmawiać? O, nie odpychaj mnie.
Get undressed.
O kurde. Widzę, będzie chyba scena osiemnaście plus, bo się rozbierz się. <laughs> Rozbieramy się, widzowie. Dobra. O, podwórko znowu. Tędy sobie przyjechałem.
No, spotkamy się może.
Hey, Leo.
What?
Someone wants to talk to you.
Yeah? Who?
I don't know, man. It's over there. That's all I know.
Ktoś chce ze mną porozmawiać.
Ktoś ze mną chce porozmawiać. Ty gdzie jesteś?
A nie, siedemnaście to są obce. Dobra, jestem gdzieś na siłowni.
Na siłowni? Chyba jesteśmy tam samo gdzieś.
O.
Gdzie ty jesteś, ty?
Robimy serię. A to jest ciężko, to teraz trudniej idzie, ty! Teraz trudniej idzie, dobra. To palec boli. Seven.
Gdzie ja miałem iść?
Eight. Nine. Znaczy. Ten. Eleven. Dobra, puszczam sobie.
That could have gone better. What the
Nie chcę mi się.
Dobra,
hell are these guys?
O.
idę sobie poćwiczyć.
You look like you need to work out. Just beef up a little.
You think?
Let me go!
Especially if you want to survive in here.
There you are.
Ty czekaj, idę.
It's time to play.
Gdzie ty jesteś?
Ej, chodź, pomóż mi.
Yeah.
Się chcę bić, o, pobił mnie.
Tu jesteś.
What the fuck do you want? It's not about what I want. It's about what Harvey wants.
Idę.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
Ty weź go spróbuj pobić.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah.
Ale ci walnął.
No, tak. No ja chcę się odegrać, ty.
Get in there, new fish!
Hey, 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 what the hell? What are you doing?
Yeah!
O kurwa, jeszcze ciebie biorą.
Go, Dragon Man, kill him!
<laughs>
Take him down!
O kurwa.
Idiot. Come on, motherfucker!
Dawaj, bij się.
O! A ty się nie mogłeś odegrać, N?
A co? Ej, a co to jest ten U, ten lep coś tam, co to jest?
No to jest pra- ten przycisk, którym strzelasz w grach.
Tak? Ale pobiłem go. Klikaj, dawaj.
A ten drugi, no nie? Co unikasz, to jest ten, ten co celujesz w grach. Unika się tym, co, tym, co celujesz. Dawaj, bigo. <laughs>
Ale dostał lepa takiego, ty.
No. I
Ty, ja mogę też strzelać, czy nie?
nie, ty moim nie możesz. Dawaj, mamy lepę.
Dawaj, wow, fu. O nie, przyszli, ja pier-
O nie. Psiarnia przyszła.
Wszyscy, pa, wszyscy z bólu wyją. O Jezu. Koniec!
Order! Break it up before I put you all in solitary. Go on!
You better watch your back.
You, keep moving.
Yeah, yeah.
Stay the hell away from me, okay?
Trzymaj się ode mnie, rozumiesz?
<laughs> Problem masz, narzekasz.
Ci zaraz z bańki wywalę. Będziesz miał.
Już dwanaście minut widzenia nagrywki jest. A dopiero, ej, tyle się działo. Bitka jedna była.
Here you go. Come on, I don't got all day.
All right, thanks.
Yeah, yeah. Next.
O, wchodzi. <laughs> Ten, ten dopiero ma się nie zbliżać.
<laughs>
Dobra, mogę grać wreszcie. Wreszcie.
Gdzie ja mogę iść?
Nie będzie się dosiąść. Dobra, ja się dam tutaj.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Hey, is someone talking?
No? Mm-mm. I don't hear anyone.
Me neither.
Jedzmy, widzowie. Co wybierasz?
Ty, użyję siły.
Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay?
Ooh, we got a tough guy over here.
Sure looks like it.
All right. So what are you gonna do about it, gringo?
How about this?
Oh, hey, man, all right, shit,
<laughs>
Ale dostał.
man, relax, okay, go. Fuck, eat.
No, właśnie tak myślałem, że odpuścicie. Ty, ty tam lepiej uważaj, bo jak ci zaraz lepa sprzedam, to będziesz miał.
How do you know it's crap? We haven't even tasted it.
Is that it?
Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant?
Hey, you, here I come!
O nie, znowu on.
Eee.
Lay down,
On ma nóż.
Już nie ma.
Idę ci pomóc znowu. <laughs> Bo sobie nie dasz rady.
Ty, następny, o kurwa.
O kur. Teraz ja dostałem lepę.
Kurwa, na kuchnię wjechałem, ty.
<laughs>
Wjechałem na, na kuchnię. Jak dostał, kurwa. Patelnią dawaj, patelnią do... O, o kurwa.
O kurde.
O nie, o.
Here, take this.
O kurwa. Ale, o nie, rzuca. O, o, masz przejeb.
Dobra, ja się cofam. Dobra, ja się cofam.
Come closer.
Ja się też cofam.
O!
Let me carve you up.
Come on, scumbag.
<laughs>
Come on, come on.
Ale dostał.
Where are you going? Now I got your corner.
Fuck you, man. I'm gonna cut you.
Run, but you can't hide.
Come on.
O kurwa.
Come closer. Let me carve you up.
Think that'll slow me down? You're gonna wish you never visited.
Come on.
Jeb, jak dostał.
Come on. Fuck you, man.
Where are you going?
I'm gonna cut you.
Now I got your corner. You can run, but you can't hide.
O. On ma nóż, on ci grozi. O kurde, jak lepę dostaje.
O kurwa.
Grab him! Come here, asshole!
Ah, yeah. Yeah, come on.
<laughs> Nożem przywalił.
Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on. Die! Huh? Huh? Come on, first. Come on.
O kurde.
Take
A dostał nożem.
Ten z nożem ten
Ale dostał w żebra. Ten policjant. A teraz go pałują. <laughs> Jak go pałują. Ale policjant w żebra dostał, nieładnie.
Shit. I hate those things.
Don't you have worse things to worry about in here?
Just be careful.
Uuu.
O, a ja.
Oh, oh.
O kurwa.
You'll be all right. Just lay down and rest for a while.
Yeah, yeah, thanks.
O, śrubokręt.
Oho.
Hey. Hey. I'm Leo.
Vincent.
Listen, thanks.
Don't mention it.
I mean it, man.
What's your beef with that guy anyway?
Uh, let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
What's that exactly?
Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Sorry, not interested.
You know what? Fuck it. I'll do it myself.
Wait, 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 wait.
What?
You can't just walk out of here.
Of course I can.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
All right, all right, I'll help you. Just don't get caught.
Okay. Keep your eyes sharp.
Yeah.
Dobra, mam tutaj teraz tak, mam tu plan, widzowie. Że w tym momencie kończymy odcinek. Więc nie wstawaj z łóżka. Widzimy się w następnym odcinku.
Daję, ty!
Nie, widzimy się w następnym odcinku, widzowie. No i co?
Widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Na.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.